11 sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Przy ulicy 1 Maja polała się krew, wszystko jednak w słusznej sprawie. Za nami Dzień ze Zdrowiem. Na wydarzenie zaprosili PCK, oddział w Bełchatowie, Punkt Krwiodawstwa w Bełchatowie oraz Klub Honorowych Dawców Krwi z Bełchatowskiej Elektrowni. Dzień ze Zdrowiem to wydarzenie, które miało na celu promocję idei honorowego dawstwa krwi oraz utrwalenie umiejętności ratowania ludzkiego życia w nagłych przypadkach.
Spotykamy się na Dniu ze Zdrowiem. W ramach tego przedsięwzięcia koledzy z Elektrowni Bełchatów z racji Dnia Energetyka prowadzą akcję krwiodawczą. No, impreza cykliczna od 2 lat. Przedtem występowaliśmy w niedzieli ze zdrowiem, ale miasto zarzuciło ten pomysł, więc a my tu kontynuujemy nadal. No i to by było na tyle w tej kwestii.
Zainteresowanie, jak zwykle przy waszych akcjach, duże.
Tak, spodziewamy się co najmniej 40 osób, a myślę, że z telefonów, które miałem jeszcze dzisiaj, czy można przyjechać z Piotrkowa, bo w Piotrkowie na złość chyba nie wiem komu dzisiaj zamknęli punkt. A wiadomo, że w czwartki przy obecnych przepisach zawsze krwiodawców jest najwięcej, nie? Bo mają 2 dni wolnego, czyli z długim weekendem co najmniej 4 dni. No a jak są energetykami, to mają 6.
Ustawiła się spora kolejka, na pewno taki widok cieszy.
No, trzeba było przyjść rano, jak jeszcze lekarza nie było, nie? To nie szło stanąć. Tak, no, ubolewamy nad tym, że są tylko 2 stanowiska, więc współczujemy tym paniom, które tam muszą to ogarnąć. Akcja jest przewidziana do godziny 12, ale już wiemy, że na pewno do 12 nie skończymy, bo no nie możemy zostawić ludzi, tym bardziej, że we wszystkich środkach masowego przekazu się pokazuje, że krwi jest mało, nie szczególnie w grupach minusowych. No my się tu na minus nie spisujemy, nie? Ale myślę, że między 20 a 25 litrów spokojnie dzisiaj zbierzemy.
Tak, oddana. To jest nasz szczytny cel. Oczywiście dzisiaj na jakąś dziewczynkę oddawaliśmy. To jest mój 60. raz, jak oddaję krew. Oddaję od 2008 roku. I myślę, że to warto oddawać zawsze dla tych ludzi, dla dzieci, bo jest bardzo potrzebna, szczególnie w wakacje.
Jakby pan przekonał innych, może te osoby, które jeszcze ani razu krwi nie oddały, dlaczego warto?
Warto, bo może kiedyś nam być potrzebna ta krew i my będziemy potrzebować jej i dlatego warto ją oddawać regularnie.
Pewnie są takie osoby, które boją się igły. Czy to coś boli?
Nie, to jest takie małe wkucie, dwusekundowe, ale ponadto to można się rozluźnić, jest fajna atmosfera, mili ludzie. Elektrownia przede wszystkim, jak organizuję, to jest wspaniała atmosfera, dużo gadżetów, zapraszają na pikniki, polecam.
W ramach wydarzenia chętni mogli wziąć udział w szkoleniu z udzielania pierwszej pomocy oraz wykonać pomiary ciśnienia krwi.
W najbliższy poniedziałek, 14 sierpnia, Zakład Ubezpieczeń Społecznych będzie czynny krócej. Klienci będą obsługiwani w placówkach ZUS oraz w Centrum Obsługi Telefonicznej do godziny 15. Przepraszamy za utrudnienia i jednocześnie zachęcamy do korzystania z platformy usług elektronicznych PUE ZUS. Za pośrednictwem PUE ZUS możemy załatwić sprawy w zakładzie bez konieczności wychodzenia z domu o każdej porze i przez 7 dni w tygodniu.
Do naszej redakcji zgłosił się mieszkaniec, którego zaniepokoił ten oto widok. To taśmy wyznaczające trasę jednego z biegów, który był organizowany w minioną sobotę. Jak zaznacza nasz telewidz, taśmy w niektórych miejscach nadal są, a raczej być ich tam już nie powinno. Z pytaniem, kiedy taśmy będą usunięte, udaliśmy się do organizatora biegu. Ten zaznacza, że oznakowanie trasy jest usuwane sukcesywnie i z pewnością wszystko zostanie niebawem uprzątnięte. Cieszy nas ta informacja, bo przecież las to nasze wspólne dobro. Doskonałe miejsce wypoczynku, zwłaszcza gdy lubimy wypoczywać aktywnie. Mieszkańcowi dziękujemy za sygnał. W Oleśniku ruszyły prace związane z przebudową drogi biegnącej obok świetlicy o kaplicy. Roboty są prowadzone na odcinku 828 metrów. Jak zaznacza gmina Bełchatów, docelowo powstanie tu nowa nawierzchnia o szerokości 4-4,5 metra oraz pobocza. Droga zostanie odwodniona, przebudowane zostaną zjazdy, powstanie też nowe oznakowanie. Koszt tego zadania to 1,5 miliona złotych. Jak podkreśla Konrad Koc, wójt gminy Bełchatów, w tym roku powinny się również rozpocząć prace przy przebudowie innej drogi biegnącej przez Oleśnik z północy w kierunku południowym, od Poręb aż do drogi powiatowej w stronę Rząsawy. Wiemy, że mieszkańcy Oleśnika długo czekali na te inwestycje w swojej miejscowości. W zeszłym roku rozpoczęliśmy prace projektowe, by w tym roku drogowcy mogli rozpocząć pracę w terenie. W tym roku również rozpocznie się budowa kompleksu sportowego w Oleśniku. W najbliższą niedzielę na osiedlu żołnierzy POW odbędzie się kolejna odsłona osiedlowego lata w mieście. Jak zwykle organizatorzy przygotowali wiele atrakcji, w tym spektakl teatralny.
Zapraszam na osiedlowe lato w mieście w najbliższą niedzielę. To jest to spotkanie, które było zaplanowane tydzień temu, ale ze względu na warunki atmosferyczne i zapowiadane opady deszczu zostało właśnie przeniesione na ten termin. Oczywiście nie zabraknie dobrej zabawy, nie zabraknie gier, animacji, dmuchańców, wszystkiego tego, co dzieci uwielbiają, jak mogą sobie zagospodarować czas, a o godzinie 17 będzie spektakl teatralny na żywo oczywiście w przedstawieniu pod tytułem Opowieści leśne. W imieniu prezydenta miasta Bełchatowa serdecznie zapraszam nie tylko najmłodszych, ale całe rodziny do wspólnej zabawy, do spędzania czasu od godziny 16 do godziny 20 na boisku przy Szkole Podstawowej nr 3 na osiedlu Żołnierzy POW.
Miłośnikom tenisa przypominamy, że w najbliższy weekend 12 i 13 sierpnia na miejskich kortach tenisowych przy ulicy Edwardów 8 na osiedlu Dolnośląskim odbędzie się Narodowy Puchar Polski w tenisie ziemnym na wózkach. W zmaganiach wystartuje 14 uczestników, m.in. z Poznania, Płocka, Szczecina, Wałbrzycha, Leszna, Łomży, Krotoszyna, a także Bełchatowa. Nasze miasto reprezentował będzie zawodnik Fundacji Akademia GKS Bełchatów Krzysztof Brezyna, który w tym roku podczas Mistrzostw Polski w tenisie na wózkach uzyskał w grze podwójnej tytuł wicemistrza kraju. Turniej startuje w sobotę o godzinie 10. Rozgrywki potrwają do godziny 18. W niedzielę natomiast zawodnicy na korcie pojawią się o godzinie 10 i rozegrają półfinały. Finał turnieju głównego i pocieszenia rozpocznie się o godzinie 12. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.